SAIO to jest spółka córka ING Banku Śląskiego. Powstaliśmy jako spółka, która pomaga naszym klientom, klientom banku, ale nie tylko, wdrażać różnego rodzaju rozwiązania, automatyzację i wykorzystywać to doświadczenie, które zebraliśmy przez wiele, wiele lat w ING Banku Śląskim w dziedzinie automatyzacji, robotyzacji, sztucznej inteligencji. Dzisiaj właśnie spółka SAIO jest takim wehikułem dla każdej praktycznie firmy, która chce z naszych usług skorzystać na rynku, pomocy właśnie we wdrażaniu tych rozwiązań w taki sposób, jaki robiliśmy to w banku, jaki w dalszym ciągu robimy w banku. Więc taki wehikuł do przenoszenia tych naszych doświadczeń do świata firm.
To jest dosyć ciekawy model, prawda? No bo wyrośliście w tym środowisku bankowym. W zasadzie można by postawić znak równości, bank zrobił sobie spółkę technologiczną, żeby go wspierała. A tutaj nie ma tak krótkiej tej drogi, czyli de facto rynek jest otwarty i jak widać, można ten know-how wyniesiony ze spółki córki, tak sobie pozwolę to nazwać, przenosić również w modelu outsourcingowym dla klientów zewnętrznych.
Tak, no tutaj ścieżka była właśnie odwrotna niż to, co powiedziałeś. To nie tak, że ING Bank Śląski powołał sobie spółkę córkę, żeby robić technologię w banku. Wręcz odwrotnie, to my na bazie naszych doświadczeń i tych de facto bardzo fajnych rzeczy, które nauczyliśmy się robić przez wiele, wiele lat, doszliśmy do wniosku, że fajnie by było podzielić się tymi doświadczeniami właśnie z rynkiem, więc wektor jest odwrotny.